Klucz sklepienia. On jest ojcem, my jego dziećmi. Wiele sprawdzonych i wielkich idei charakteryzuje się prostotą. Również ta koncepcja była kluczem sklepienia nowego łuku triumfalnego, pod którym my, alkoholicy, przeszliśmy do wolności. Anonimowi Alkoholicy, strona 53. Klucz sklepienia to klinowaty kamień w najwyższym punkcie łuku, scalający i utrzymujący w miejscu wszystkie pozostałe kawałki. Te pozostałe kawałki to krok pierwszy, drugi oraz od czwartego do 12. W pewnym sensie wygląda więc na to, że krok trzeci jest najważniejszy, że pozostałych 11 uzależnionych jest od jego wsparcia. W rzeczywistości jednak krok trzeci jest po prostu jednym z 12. Stanowi wprawdzie klucz skupienia, ale bez 11 innych, które są podstawą i ramionami, w ogóle nie byłoby łuku. Jeśli co dzień pracuję nad wszystkimi 12 krokami, to co dzień czeka na mnie łuk triumfalny, pod którym mogę przejść, wkraczając w kolejny dzień wolności.